Cześć wszystkim, z tej strony T-Max. Od razu mówię, zanim rozpoczniemy no, prawdziwą grę, to chciałbym was serdecznie przeprosić za ten incydent z live'em, który miał się odbyć właśnie dzisiaj, czyli 11 listopada, w Dzień Niepodległości. No cóż, ogólnie dla wytłumaczenia, jak to wyglądało, to chciałem to zrobić, próbowałem, kombinowałem. Trochę mi zżarła presja czasu, bo nie brakowało dużo czasu do rozpoczęcia. No po prostu nie przygotowałem się na to za bardzo, mówiąc szczerze. Dlatego no niestety nie udało się to, ale mam nadzieję, że już niebawem to się uda. Tak na marginesie na pewno planuję sobie po prostu zafundować nowy komputer, ponieważ ten no jest trochę jak komputer z temu za 5 zł. Tak jak po prostu nie... Moi rodzice kupili go na... no za darmo go nie kupili. Więc takiego to nie znajdziesz wszędzie. I nie każdego po prostu będzie na niego stać, ale po prostu no już ma swoje lata. Co najlepsze przeżyłem z nim, to już przeżyłem. Dlatego polećmy już na strefę i pobijmy się. Ogólnie znowu guma w toku. Więc git. Kurczę, nic tutaj się jakoś nie łazi na nic. Ogólnie kto by się zapytał, dlaczego otwierałem klucz i dlaczego miałem totem uciekiniera? No bo w sumie tak. Utworzyłem sobie nowe konto, właśnie sobie na nim jestem, T-Max YouTube. O, to jest właśnie moje nowe konto, które będzie mnie o wiele bardziej upodabniać do osoby, której jest osobą, to po prostu do osoby, którą jestem na YouTubie. Czyli po prostu do T-Maxa. Na pewno też chciałem... Aha. Ja właśnie nie rozumiem czegoś takiego. Kto oglądał jeden z ostatnich odcinków, to też coś takiego pamięta, że właśnie Z, X, coś tam, coś takiego. Po prostu właśnie mnie też w taki sposób zabił. Ja nie rozumiem takiego stylu, że słuchajcie, normalnie sobie gramy, przylatuje typo, zadaje nam dwa serca, myślimy, zdążymy uciec. Nagle trzy serca, a potem bach, nie macie. Pomimo tego, że się została ci połowa HP. Nie rozumiem tego. What the hell?
Kurde, myślałem, że się zabije. O. Witamy serdecznie pana. Pobijemy się z panem. Aha. <laughs> Ja chyba sobie wezmę to. Wszystko tutaj widzicie. Cały netherite'owy set dziewiątkę. Ogólnie <clears throat> bardzo wam polecam, jeżeli chcecie sobie postraszyć innych graczy i poczuć się jak totalne Sigmy i Dominatorzy, to weźcie sobie właśnie taki set zróbcie. Jest to bardzo proste, po prostu idziecie na strefę bezpieczną, po prostu sobie tam <clears throat> sorry, tylko chrypka. Po prostu sobie idziecie kopieć netherite. Bierzecie jeden blok, przerabiacie go sobie na sztabki i po prostu sobie łączycie w kowadlo, tutaj o. Kto by nie wiedział. Cyk, wchodzicie i tak. Tylko że ja nie mam właśnie tego, więc ja tego nie zrobię tutaj, ale jak chcecie, mogę na tym odcinku to zrobić. Patrzę sobie, czy są osoby, które znam. No nie ma, nie ma, nie ma. Ogólnie myślałem, że będzie jakiś gość odcinka, ale no tak, bez takiego gościa też się obejdziemy, co nie? A co tu mamy? To wszystko? <laughs> Ja coś teraz byłem tak trochę ciszej, bo tak jak mówiłem, guma w toku. <laughs> No co jest ty? Ej. Kumacie ty, żebym normalnie chyba się wywalił nawet? O. Też słuchajcie, czekamy, aż się zaczną bić. Zaraz będziemy skakać i sobie zdropujemy kogoś. Słuchajcie, my tu normalnie możemy sepić do końca odcinka. Kumacie to, że ja raz zdropowałem gracza, który miał set 19 chyba? Teraz miałem tak trochę kaski, więc sobie ulepszyłem. Pokażę wam zaraz. Mam takiego shulkera tutaj w Ender Chestie, ale nie mam go przy sobie, ale pokażę wam za chwilkę, jak skończymy. No bo czekajcie, dawajcie na niego lecimy. Chyba łatwy killek będzie. Stosunkowo. Dawajcie. No po prostu tam mam taki spoko secik. A gdzie on? Aha. Lejemy go! No dawaj, no taka sigma byłeś. Nie ma. O, no nie, no nie, no nie. Kurczę, on ma łeby. Ja się boję, że on mi po prostu jakoś tak. <laughs> Lecimy z nim. On się już boi, panikuje. Aha. Czy jeszcze dalej go pogonimy? Ała, no on jest taki upierdliwy tymi łebami, no nie. No dlaczego? No stary, daj się zabić. Łaskawco jeden. No nie, no stary, no nie! Nie teraz! O kurde. Ale nie odgonię, no kumacie ty, że go chyba nawet ukatrupił? Nie no, nie, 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 nie. No i shit. No dlaczego? A! <clears throat> To ten, tak jak obiecałem, to jest właśnie to. Shulker pod nazwą Pierwszy set. Taka jest jego zawartość. Czyścioch, osiłek, osiłek, 40 refów, dwa staki pajęczyn i 10 rzucanych pajęczyn 5 na 4. Prawie cały set flasha 20. Miecz 20, przepraszam, mi się odbiło. Kilo 16. Kotwiczka oczywiście, z niej to nie to samo. Lyka 13. Więc trochę można było sobie ulepszyć. Antyweby. No i takie fajerwerki. Ten jest git. No. Guma w toku. Proszę. <laughs> Dobra. Bierzemy sobie nasz zestaw dziewiątki. Cyk. Ja bym chciał być taki troszkę groźniejszy. Więc pokażę wam ten sposób. Nie miałem tego w planach w sumie, ale zrobię to. Weźmy sobie z tego pierwszego seta fajerwerki. Niech będzie już te 22. O. Ustawienia. <clears throat> Cyk. I teraz patrzcie. Cyk, macie blok? Teraz patrzcie. A ja mam dość. Nie. Serio? O.
Dobra. Cyk. Nie! Udręka jakaś. I cyk. Mhm. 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 Czekajcie. I cyk. Łatwo, co? Komu łatwo, temu łatwo. Mi się podoba to. Cyk. Dostałem laga mózgu. Bach. Cyk. I mamy to! Ha, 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 ha. Zabrzmiało to trochę cringe'owo. Ogólnie miałem jeszcze parę odcinków do wrzucenia, ale no tak średnio się udało z tymi odcinkami. Słuchajcie, jak teraz mi się nie uda, to lipa. I no i co, no nie będziemy już dłużej grać. Sobie skończymy ten odcinek, ale zanim jeszcze to zrobimy, zanim od razu już powiemy koniec, to ja muszę jeszcze spróbować. Ej! A co to za jakiś wielki fokus na mnie? Ej, chłopacy, no nie! A mimo tak być sfokusowane przez dwóch typów? Mhm. Dobra. Koniec tego <laughs> filmu, mam dość. No weźcie, no, chłopy. Dobra, no i tak. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i narka!